Moim i Państwa gościem jest Joanna Żurowska, prezes klubu piłki siatkowej Chemik Police. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozpoczyna się nowy sezon. Kilka dni temu była prezentacja na hali. W najbliższy weekend planujecie taką już chyba cykliczną akcję w Centrum Galaxy, na której można z zawodniczkami porozmawiać, zrobić sobie z nimi zdjęcia, troszeczkę poobcować. Tak przed sezonem taka akcja, może kilka słów na ten temat na początek.
Rozpoczął się dla nas już okres przygotowawczy i to zarówno pod względem sportowym, bo drużyna w bardzo okrojonym, co prawda, składzie jest już tutaj na miejscu i przygotowuje się do sezonu, ale to jest, zanim jeszcze ruszą rozgrywki, to jest dla nas dobry okres, żeby właśnie trochę pospotykać się z mieszkańcami Szczecina i Polic, żeby trochę wyjść na zewnątrz i, i zarówno promować siatkówkę, jak również zachęcać kibiców do tego, żeby przychodzili potem na mecze w trakcie sezonu. I takim właśnie elementem jest to wyjście do Galaxy, faktycznie cykliczne, bo w ubiegłym roku również coś takiego organizowaliśmy. Będziemy przez sobotę i niedzielę w Galaxy w godzinach otwarcia centrum handlowego. Zapraszamy oczywiście wszystkich serdecznie. Będzie możliwość uzyskania autografów od zawodniczek, będą, będzie wiele atrakcji dla, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Będą różne gry i zabawy. Będzie możliwość również wylosowania atrakcyjnych nagród, w tym karnetów na cały sezon, więc serdecznie zapraszam.
Jakie nowe zawodniczki się pojawią? Może nie, nie zupełnie tam w Galaxy w ten weekend, bo, bo jak wiemy są na zgrupowaniach kadr różnych krajów, przygotowują się do Mistrzostw Europy, ale jakie zawodniczki, nowe zawodniczki znajdą się w zespole Chemika w tym sezonie?
Ale już w Galaxy też będą nowe zawodniczki, bo jest, <laughs> bo jest z nami Madeleine Montaño, która przygotowuje się wraz z drużyną.
To tym lepiej.
To jest nowa atakująca, to jest gwiazda światow- światowego formatu, która od lat występuje w Lidze Mistrzów i ona właśnie będzie w Galaxy. To jest Kolumbijka. No chyba największa zmiana zaszła na pozycjach rozgrywającej, bo tam są dwie nowe, to są Polki, obie reprezentantki Polski, Joasia Wołosz i Iza Bełcik. Mamy również dodatkowo nową libero. Pozostała z nami Mariola Zenik, a, a doszła Paulina Maj.
która również obecnie przebywa na kadrze. Na pozycji przyjmującej wzmocniliśmy się o Helenę Havelkovą, reprezentantkę Czech i wieloletnią kapitan reprezentacji Czech, która też teraz przebywa na swoim zgrupowaniu. Natomiast to wszystko są wzmocnienia, które, które wynikają z naszych analiz przeprowadzonych po Final Four. Tam mogliśmy podczas tego turnieju porównać się z innymi drużynami, które grają na, na światowym poziomie i wyciągnąć z tego wnioski co do tego sezonu, co do pozycji, na których powinno nastąpić wzmocnienie. No też już taką powszechnie znaną informacją jest to, że Gosia Glinka postanowiła zakończyć karierę.
No właśnie.
Jesteśmy właściwie w przededniu podpisania kontraktu z nową zawodniczką, która Gosię zastąpi na tej pozycji.
Na pozycji przyjmującej, atakującej, tak?
Tak, na pozycji przyjmującej tej z atakiem.
Kiedy pierwszy mecz?
Pierwszy mecz siedemnastego października to jest inauguracja sezonu. Rozpoczynamy z Pałacem Bydgoszcz. Natomiast wcześniej gramy czternastego października Superpuchar z Atomem Trefl na wyjeździe w Zawierciu.
Gdzie? No niestety. Ale siedemnastego rozumiem tutaj, tak?
Ale siedemnastego gramy u nas, zapraszamy serdecznie już teraz kibiców, na pewno będzie wiele atrakcji, będzie już wtedy cała drużyna, dziewczyny będą po Mistrzostwach Europy, więc będą już tutaj w pełnym składzie i zapraszamy serdecznie, na pewno będzie im miło, że jeżeli udałoby nam się zapełnić trybuny do ostatniego miejsca.
No z tym nie było problemów w ubiegłym sezonie. Myślę, że i teraz. Tym bardziej, że jakie macie taki priorytet w, na ten rok? Najważniejszy cel dla klubu. Wiadomo, Mistrzostwo Polski, Puchar Polski to są rzeczy takie, które klub na tym poziomie zawsze będzie miał w zasięgu swoich aspiracji. Natomiast czy coś więcej?
Tak, oczywiście. My przede wszystkim, biorąc pod uwagę strategię naszego głównego partnera, Grupy Azoty, i, i strategię promocji produktów tego głównego naszego partnera, nastawiamy się na rozgrywki międzynarodowe, czyli głównym naszym celem jest awans do Final Four, tylko awans już w tej chwili taką drogą sportową, czyli przejście przez wszystkie fazy. I no oczywiście w drugiej kolejności, w tym Final Four, walka o medale. I to jest taki priorytet na ten sezon. Jeżeli chodzi o Ligę Polską, no to oczywiście trzecie z rzędu Mistrzostwo Polski.
Natomiast rozpoczniemy od Superpucharu, który chcielibyśmy zdobyć. No i oczywiście w Pucharze Polski też chcielibyśmy w tym roku nie sprawić kibicom zawodu i chcielibyśmy być zdobywcą tego pucharu.
No, przypom- przypominamy, że Superpuchar czternastego września, czternastego października w Zawier- Zawierciu. To kibice na pewno będą obserwować w, w telewizji. Chciałem się spytać o taką troszeczkę inną stronę działalności klubu, mianowicie o finanse. W ostatnim czasie gmina Police podjęła decyzję w sprawie współfinansowania klubu. Jakie to ma dla, dla Państwa znaczenie
Znaczy, jeżeli chodzi o finanse klubu, to może zacznę od tego, że do, ten potencjał marketingowy klubu jest dostrzegany przez coraz więcej takich dużych firm i pod koniec ubiegłego sezonu dołączył jako nasz partner P G N I K, czyli Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Natomiast na początku tego sezonu dołączył jeszcze Energopol, co potwierdza, że ta wartość marketingowa klubu jest coraz bardziej dostrzegana przez takie duże firmy. My ze swojej strony oczywiście staramy się robić wszystko, żeby nasi partnerzy czuli się usatysfakcjonowani i żeby to przekładało się również na ich wyniki, na ich sprzedaż. Jeżeli chodzi o gminę Police, to faktycznie taka uchwała została podjęta. My cały czas w nazwie mamy Police i to jest bardzo duża wartość ekwiwalentów marketingowych, bo za ubiegły sezon to było ponad milion złotych. Te ekwiwalenty reklamowe świadczą o tym, ile normalnie musiałaby gmina zapłacić, gdyby miała zapewnić sobie promocję na tym poziomie.
na tym poziomie?
W związku z tym to, to, to naprawdę jest bardzo duża promocja. Natomiast w tym to, to jeszcze to jest, to została podjęta uchwała, natomiast to nie jest jeszcze koniec procedury, bo będzie ogłoszony konkurs i my w tym konkursie wystartujemy oczywiście. Natomiast to się właśnie tak odbywa, tak, że, że jest ogłaszany konkurs I, i, i my na pewno złożymy swoją ofertę, będziemy się starali, żeby ta oferta była jak najkorzystniejsza dla gminy Police, no bo stamtąd się wywodzimy, tam nasz główny partner prowadzi swoją działalność, myślę tutaj o Grupie Azoty i czujemy się cały czas z Policami bardzo związani, mimo że rozgrywki odbywają się w Szczecinie.
No tak, to znaczy, że, że ten udział gminy Police no, staje się no, proporcjonalny do tego, jakoś zbliża się wielkością do tych, do tych profitów, jakie uzyskuje z, z promocji wynikającej z, z rozgrywek klubu Chemik Police i myślę, że, że to taki jest dobry sygnał na polu tej współpracy między gminą a, a klubem.
Tak, oczywiście, bo tak jak mówię, tu, tutaj jak gdyby ten aspekt taki biznesowy, czyli te ekwiwalenty, o których wcześniej wspomniałam, to jest jeden aspekt, natomiast no, my generalnie czujemy się drużyną z Polic, drużyną policką. My mamy w nazwie Police, my reprezentujemy Police, dlatego dla nas jest to ważne, żeby, żeby również mieszkańcy Polic i, i władze samorządowe czuły to, że my naprawdę czujemy się drużyną z Polic. Nasza młoda liga tam prowadzi swoje rozgrywki w Policach, właśnie na hali. I dla nas jest to jeden z aspektów do dumy, że reprezentujemy Police.
No i gmina też to zauważyła, że dumą Polic jest Chemik Police. No, nie da się tego ukryć. Kandyduje pani na posła. Jest pani na liście Platformy Obywatelskiej. Co prawda te listy jeszcze nie są zarejestrowane. Czy już zebrała pani podpisy?
Zbierałam do dzisiaj. Muszę powiedzieć, że z takim bardzo pozytywnym skutkiem. Nie, nie liczyłam ich. Natomiast spotykałam się z takimi przejawami ogromnej sympatii i poparcia. Dlatego jest to bardzo budujące, że no, tyle osób mi sprzyja i, i dziękuję oczywiście za to.
To są na pewno kibice klubu piłki siatkowej Chemik Police. Na pewno są to mieszkańcy Polic, którzy chcieliby mieć swojego przedstawiciela w Sejmie. Bo to już od dawna się o tym mówi. Police są wyjątkowym miejscem na mapie Polski ze względu i na Chemik Police, i na Grupę Azoty Zakłady Chemiczne Police, i na port, i na swoje położenie. Zasługują sobie na to, żeby w końcu może ktoś z Polic znalazł się w Sejmie. Czy liczy pani na poparcie środowisk konkretnych, oprócz tego środowiska sportowego, w, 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 na, na, na poparcie jakich środowisk pani liczy?
Znaczy, <clears throat> na pewno ważne jest to i, i myślę, że to powinno być e, e, dla nas wszystkich Policzan e, ważne. No ja w Policach w zasadzie e, mieszkam od urodzenia, teraz od trzech lat e, mieszkam w Brzuskach, natomiast dalej czuję się Policzanką, jestem z Policami Tak, tak, związana i, i myślę, że dla nas wszystkich powinno być ważne to, żeby po raz pierwszy był ten poseł z Polic.
No tak, ale to jest, ale to jest Przecież gminy Police.
My niestety przez to połączenie okręgu, przez to, że ten okręg jednak jest zdominowany przez Szczecin, zawsze mieliśmy problem z uzyskaniem tego mandatu i dlatego powinniśmy się chyba wszyscy na tym skoncentrować, niezależnie od tego, kto tym posłem zostanie, powinniśmy jednak walczyć o to i do tego powinny dążyć wszystkie środowiska ponad podziałami.
No tak.
Natomiast jeżeli chodzi o <clears throat> poparcie, ja mieszkam w Policach, pracuję w grupie Azoty dwadzieścia jeden lat.
Czyli środowisko, środowisko Zakładów Chemicznych Police to jest oczywista sprawa. Tak. Czy również liczy Pani na poparcie samorządów polickich?
No miło by było oczywiście, gdyby, gdyby tak się stało. Natomiast ja niezależnie od wszystkiego, jeżeli uzyskałabym ten mandat, to na pewno deklaruję współpracę z wszystkimi środowiskami. No właśnie na tym to polega.
To jest o tyle ważne, że są konkurenci na tym terenie. Startuje oprócz pani Michnowicz z Platformy Obywatelskiej, startuje Misiło z konkurencyjnej partii, startuje Chmielewska, nie wiem kto tam jeszcze, ale to no, no nie jest pani jedna, więc rozdrobnienie głosów, jeżeli mielibyśmy Policzanina wybrać, jest niebezpieczne. Dobrze by było, żeby właśnie postawić na jedną osobę. Czy będzie się pani zwracała właśnie o to poparcie do różnych środowisk po to, żeby, żeby, żeby ponad podziałami właśnie uzyskać to poparcie, deklarując współpracę i późniejsze efektywne działania, właśnie po to, żeby, żeby te głosy się nie rozeszły gdzieś i nie zostały stracone, tylko żeby dały konkretny efekt.
Na pewno będę się zwracała i na pewno zwracali się będą również inni kandydaci. <laughs> Natomiast no właśnie, to zależy od tych środowisk.
Ale nie wiadomo, czy uzyskają poparcie.
Ja jeszcze raz pragnę podkreślić, że poza wszystkim to uważam, że naprawdę ważne jest to, żeby to środowisko polickie, polickie się zjednoczyło i żeby naprawdę ponad podziałami wybrać posła z Polic, bo pokazuje doświadczenie innych samorządów, innych powiatów, że tam, gdzie jest poseł z tego powiatu, z tego obszaru, jednak zdecydowanie bardziej interesy są zabezpieczone.
No można lobbować na rzecz tego, tego, tego środowiska, które się reprezentuje.
I myślę, że to jest bardzo ważne dla samorządów, dla, dla rozwoju, dla tego rynku lokalnego. Dlatego poza tym, no, która osoba uzyska to poparcie, myślę, że to jest bardzo ważne, żeby, żeby ten poseł z Polic był.
Myślę, że to na zakończenie rozmowy jest bardzo ważna informacja. Ja dziękuję pani za to, co pani powiedziała i oczekujemy na i, i wyniki sportowe, i te wyniki wyborów w, w październiku tego roku. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.